Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind,
Robimy test zasięgu. Mamy przejechane kilometrów 6,9, 19 dokładnie. Tu nam pokazuje 7. Sprawdzamy realny zasięg dzisiaj. 90% naładowania mi zostało po 7 km. Tutaj 6. Nie ma. Dobra, średniej prędkości Wam nie pokażę, ale ja jechałem na piątym biegu dość spokojnie cały czas. Ostro czasami przyspieszając. I tak sobie pojedziemy. Piękną drogę tu zrobili teraz. I muszę Wam powiedzieć, że jedziemy na hulajnodze odblokowanej, nie oszczędzamy prądu dzisiaj. Pojeździmy sobie normalnie, czasami dając do odciny. Jak słyszycie, kamyszki, wszystko bije tam w błotniki. No ponieważ jest tu taki lekki kamyszek też wysypany. Jedziemy z mikrofonu, z kamerki, bez dodatkowego. No i sprawdzimy, jak to będzie, ile przejedziemy. Słuchajcie, 7 km przez miasto, hamując, przyspieszając trochę. Dwa silniki po 1000 watów załączone. Piąty bieg praktycznie cały czas, bo ja zawsze chcę mieć pod ręką moc. A jak chcę przyspieszyć, żeby nie było takie, że jeszcze trzeba biegi zmienić. No ale trzeba uważać, bo zawsze dodanie gazu to jest mielenie przedniego kółka. A żeby to zniwelować, to trzeci bieg i zobaczcie. I ona spokojnie przyspiesza. Zawsze. Koło nie buksuje. I piąty bieg. I ogień. Hamowanie, jak widzieliście, no na piasku jest dość utrudnione, takie agresywne. Yeah. Widzicie, piąty bieg ona rwie od razu, a trzeci bieg, dodanie gazu i to przednie koło nie rwie aż tak, a hulajnoga nadal mocno przyspiesza, tylko to dodanie gazu jest płynne. No i nie ma też dostępnej pełnej mocy, to wiadomo. Ja wam muszę powiedzieć, że bajecznie się tym sprzętem jeździ. Dzisiaj taki luźny odcinek, a ja wam go pokażę w ogóle. Tiger Evo GTR w terenie. Cały brudny po tej jeździe dzisiejszej. Umyjemy go wieczorem. Pokażę wam, jak on świeci ładnie w nocy. A dzisiaj jedziemy sobie pojeździć po ścieżkach leśnych. Słuchajcie, 3 bary z przodu i z tyłu. I sprawdzimy, ile nam się uda przejechać. Mamy 85% baterii, 8 km przejechane. Tutaj mamy 7,35. I zobaczymy względem takiego GPS-a z zegarka i tego tutaj wyświetlacza, o ile przekłamuje licznik. No słuchajcie, w większości hulajnóg ten licznik trochę zawyża. Nawet w samochodach macie, jadąc 100 na godzinę, po GPS-ie jedziecie 90, bo jakiś tam procent jest dopuszczalny i te liczniki wszystkie powinny zawyżać. Licznik nie może przekłamywać w drugą stronę, czyli mniej niż jedziesz, ale w drugą stronę może przekłamywać i zobaczcie sobie, włączcie GPS-a w samochodzie i praktycznie w każdym przypadku on przekłamuje.
Jak założylibyście o profil większą oponę, to wtedy by ten licznik nie przekłamywał. Aj, gazu, ja cię kręcę, zobaczcie to. Miękki piasek. No i pamiętajcie, zawsze kask. Zobaczcie, stabilność, 5 dyszek. Dobra, 6 dych przez las, powiem wam, to jest naprawdę szybko. O, bez jednej ręki 30, da się jechać bez problemu. No i słuchajcie, hulajnoga jest mega stabilna. Pełny odcinek z testów możecie zobaczyć u mnie na kanale. Już raz ją testowaliśmy, dzisiaj sprawdzamy zasięg. No i jak widzicie, ja nie jadę tą hulajnogą 20 na godzinę, ponieważ bym tu chyba usnął. A pamiętajcie, jeździcie na zablokowanych, tylko po terenach prywatnych możecie sobie odblokowywać. No i na własną odpowiedzialność każdy to robi z Was. Wiecie, że legalnie jest 20 na godzinę. A my sobie tak śmigamy takimi tutaj dróżkami, gdzie prawie nikogo nie ma. I co za tym idzie, jedziemy trochę szybciej i dodatkowo ja Wam pokażę ten test taki przy realnych prędkościach, taki jaki będziecie jeździć, bo raczej nikt no 20 nie będzie jechał, czy 15 całą drogę, więc sprawdzimy, ile uda nam się przejechać. No i drogi, taki utwardzony piasek, 3 bary w kołach, tak jak mówiłem, i dodatkowo jeszcze no szuterek taki lekki, nie? Ale słuchajcie, dla tej hulajnogi to jest żaden wyczyn. Ona pięknie po tym jedzie. Ja mógłbym tu upuścić ciśnienia na 2,5 i by się zdecydowanie lepiej jeździło, ale ja na ten moment ważę 95 kg. No i na to wszystko jeszcze mam plecak, jakieś, nie wiem, 5-4 kg, no 4 kg może, z tymi gratami wszystkimi, pompką i jedziemy dalej pozwiedzać. I w tym odcinku dowiecie się, ile realnie przejedziemy hulajnogą. Ole, tu jest grząski piasek, dobra. Ile przejedziecie hulajnogą realnie. Oraz muszę jeszcze dodać, że no ja ważę, mówię, prawie stówę z tymi gratami, hulajnoga 30, niecałe. Baterię mamy tutaj 22,5 amperogodziny. No i ja lubię sobie nieraz przyspieszyć, więc no prądu będziemy zjadać w tempie szybszym niż normalnie jadąc pomalutku, tocząc się. No i sami widzicie, jakie drogi wybrałem na testy, żeby było z grubej rury, a nie tam ścieżki asfaltowe. Po terenie trochę fajnie się jeździ.
No i mówię, zalecam po takich drogach, jak ktoś głównie jeździ, to upuścić sobie tego ciśnienia, ale bez przesady. No bo ja dzisiaj 3 bary napompowałem przed wyjazdem i no jest twardo, czuję, że jest twardo, ale to zawieszenie naprawdę wybacza większość nierówności, ona po prostu sobie płynie. I muszę wam powiedzieć, że nawet te amortyzatory zwykłe, nieolejowe naprawdę świetnie sobie tu radzą. Ja tu nie widzę nawet potrzeby stosowania olejowych i pod masą 100 kg one bez problemu sobie radzą, nawet z większą masą, również komfortowo. Słuchajcie, żeby dobić tą hulajnogę, to ja muszę skoczyć z całej siły, tak odbić się i uderzyć. Wtedy do końca zakresu amortyzatorów ja ją dobiję, ale przy normalnej jeździe nie ma szans. Ja tu muszę wam powiedzieć, że... O, ja zaś ten piasek, czy przejedziemy? Fue. Bez zająknięcia. Tutaj mają być piękne drogi z tego co widzę. Może szuterkowe, może nie. No, ale ja jestem tu w szoku. No będzie taka droga jednak, taki szuter wysypany. Chciałem wam powiedzieć, że jak chcecie szybko zawrócić, to robicie tak i hulajnoga już jest zawrócona, nie musicie robić, nie musicie inaczej tego zawracać. I jedziemy. No, więc jak mówiłem, będzie test hardkorowy. Słuchajcie, widzimy się, update robię za parę kilometrów, ile mi zostało baterii, żeby ten film nie trwał godzinę, a żebyście mieli konkretne tutaj mięso, czyli wiedzieli, ile na niej przejedziecie. A ważąc mniej, no to naprawdę tych kilometrów zrobicie więcej, no bo jednak masa wrogiem przyspieszenia i hulajnoga potrzebuje więcej prądu, więcej energii, żeby was po prostu ruszyć taką masę, niż jakby ktoś jechał, kto ma 50 kg, no to nie ma co liczyć, ten zasięg się wydłuży o 1/3 prawdopodobnie, albo 1/4, na pewno. Dobra, muszę wam powiedzieć, że upuściłem trochę ciśnienia, tak delikatnie, o dwa cyknięcia z przodu, z tyłu, właśnie tymi kamyczkami. No bo na tych kamieniach to mi, powiem tak, wytrzepuje mnie, wytrząsa mnie. I jak macie mniej ciśnienia, to właśnie te małe kamyczki są niwelowane. A naprawdę, jak widzicie, no czuć je. Trochę mniej ciśnienia i od razu lepiej się jedzie. Ciśnienie w oponach jest bardzo ważne. No zobaczcie, nie wiem, czy to widzicie, jak mi ręce latają, jak się trzęsę. I muszę, powiem wam, że te kamienie robią opór. Ale się źle jedzie po tej drodze. A chcę dojechać do tego wiatraka i go z bliska zobaczyć. Ale słuchajcie, no bardzo niekomfortowa ta droga wyjątkowo. 72% baterii, przejechanych kilometrów 15, według zegarka 14 prawie. Taki szybki update, zaraz wam pokażę z bliska wiatrak.
No dobra, dojechaliśmy. Zobaczcie sobie gabaryt tego wiatraka. Ale to jest kolos z bliska. Stoi, ciekawe, nie ma wiatru, czy czeka za serwisem? Ale chłodzenie działa. Zakładam wam filterek, żebyście lepiej widzieli. Jest dobrze, jest dobrze. Teraz jest ładny obraz, nieprześwietlony. Mamy kilometr 15, a tutaj mamy 14. 72% baterii zostało. Powiem wam, naprawdę te nowe 52V baterie, no to one są tak olbrzymie, że taka hulajnoga was zmęczy już tą jazdą, niż się wam rozładuje. Jak ktoś jeździ sobie rozrywkowo, to taki zasięg to jest aż zadość. Żeby się przejechać po mieście, to takich przejazdek możecie zrobić kilka. A jak ja tak ja teraz dalej w trasę sobie pojechałem i nie wiem co lepsze, wracać znowu tym takim kamyszkiem, gdzie się źle po tym jedzie, czy jechać dalej. No się nawrócimy, no bo ja nie będę ryzykował, że jeszcze 5 km będę tam jechał po tych kamieniach. I jeszcze jedno chcę wam powiedzieć, że ten test i ta droga, po której jadę, no to jest test dla opon, ponieważ to są ostre kamyszki gdzieniegdzie i jest ich tyle, że żeby oponę rozwalić, to dużo nie trzeba. No w taką hulajnodze muszę wam powiedzieć, że ten bieżnik jest naprawdę wyjątkowy, bo ten bieżnik to jest kompromis między takim asfaltowym, a między terenowym, że on sobie również radzi w piasku i nie ma z tym żadnych najmniejszych problemów. Nie przeszkadza w takim lesie i nie przeszkadza na asfalcie ta opona. Ta opona jest idealnie dobrana do tej hulajnogi. To naprawdę trzeba przyznać, że zmiana tych opon wyszła na duży plus. Na mega duży plus. Wytelepotało mnie tak na tych kamieniach, że ta droga to już jest przyjemność. Ale to ta wysokość kierownicy jest super, bo ona jest uniwersalna i dla kogoś niższego, bez problemu. No jak i osoba wyższa również się tu odnajdzie. No bo w starszym GTR-ze mieliśmy problem taki, że tam była nisko ta kierownica i tak po czasie stwierdzam, że no tu jest wyżej i tu jest lepiej. Ciągnę gałązkę, nie chcę jej ciągnąć. Okej. Jedziemy. 68 km na godzinę. <laughs> To jest niemożliwe. O, ta hulajnoga jest niesamowita. Mamy update 59%, 24 km przejechane. Na zegarku 22 km. I lecimy dalej.
Słuchajcie, no ten test nie ma Wam pokazać maksymalnego zasięgu w warunkach bardzo delikatnych i w warunkach takich na przykład no, do 20 na godzinę. Ten test ma na celu pokazanie rzetelnego przy normalnej jeździe korzystania z tej hulajnogi w pełnej mocy. No ile ona przejedzie realnie, no o to chodzi w tym teście. Nie będę tu jechał cały czas 20 na godzinę, bo ten test trwałby cały dzień. A tak trwa już Wam mówię, z chwilami odpoczynku, godzinę 13 minut. Robi się pomału ciemno, lampkę możemy sobie załączyć, gdzie ona nam świeci? W powietrzu. Już podświetlenie dolne włączyłem, czerwone, a lampkę przednią mam włączoną? Wyłączoną. Dobra, wyłączę sobie przednią lampkę, mam aby te dolne podświetlenie LEDowe. To tak dla informacji, żebyście wiedzieli też, że to też prąd zużywa, bardzo znikomo, ale zużywa. No i tak pojedziemy już sobie na tym dolnym włączonym podświetleniu. No i tyle. I z tyłu mamy lampkę. Bo jak włączacie dolne podświetlenie, a już wam to pokażę. Zobaczcie, macie dolne podświetlenie i macie lampkę z tyłu. A lampkę na przodzie musimy włączyć tutaj osobnym guzikiem. No i kierunkowskazy oczywiście możemy sobie również uruchomić, ale to tylko w sytuacji, gdy skręcacie. Ja ich nie używam, szczerze mówiąc, zapomniałem w ogóle, że one są, aż do teraz, gdy omawiam. No i, no bo jednak, no, migacze na hulajnodze, no drogami nie jeździcie, więc sens tego jest średni. Ale jeżeli ktoś to chciał zamontować, no to zamontowali po prostu. Niech se są, lepiej niż są, niż ich nie ma. Dobra, update. 43% kilometrów przejechanych, 33 według hulajnogi. I według zegarka już mi tu chciało, o kurczę, zatrzymało mi trening, dlaczego tak? 27,7, a tu mamy 33, no to nieźle. No już mi to popsuło mi to cały tutaj test. No dobra, jeszcze pociąg. No już Wam realnie nie powiem, ile przejechaliśmy według tego zegarka, no bo mi to zatrzymało, ale mniej więcej może sobie każdy przekalkulować, no że delikatnie oszukuje każdy licznik. No i bije tutaj więcej po prostu kilometrów. No a jeszcze chciałem dodać, że no ten pomiar jest już średnio akceptowalny, bo tu już jest 6 km różnicy, no bo był zatrzymany trening przed chwilą, bo chwilę stałem. No ale 41%, przejechane 34 według tego tutaj tego ekranu i non stop jeździłem ostro. Cały czas staram się tą baterię już do końca ją cisnąć i ten test ma na celu pokazanie Wam realnego zasięgu przy żwawej jeździe, nie przy ekonomicznej.
37%. Powiem Wam, że czuję lekki spadek mocy. Już nie jest tak narwana na tym piątym biegu. Dobra, tu sobie zwolnimy, bo tu jest grząsko. No i muszę Wam powiedzieć, że aktualizację mamy taką: 35 km według hulajnogi przejechane i 37% baterii zostało. Podświetlenie mamy włączone z tyłu. Na dole znaczy i z tyłu. No i będziemy się zbliżać ku miejscu już docelowym, żeby tam nam bateria siadła całkiem. Ale hulajnoga nadal ma przyspieszenie mimo 35% baterii. Będziemy sobie elegancką dróżką. Może niekoniecznie mi się chce pchać tę hulajnogę do domu, więc będziemy coraz bliżej miejsca docelowego. Powiem Wam, przy wyższych prędkościach naprawdę tu jest mega stabilnie, tu nie ma żadnej simy, tego wobblingu, bo w niektórych tu nie występuje żadna shima, ponieważ niektóre hulajnogi mają tendencję do wpadania w ten wobbling, ale tutaj nawet jak go zrobicie, to z niego wychodzicie praktycznie od razu, trzymając kierownicę po prostu. A hulajnoga sama w niego nie wpadnie, bo jest tak geometria zawieszenia dobrze wykonana, że nic takiego się tu nie dzieje. I mega duży plus Hiley za to, za geometrię zawieszenia. Baterii 32%, zobaczcie, jak hulajnoga przyspiesza. Światła mamy włączone, przednie, teraz też. Piękną mamy tu asfaltową ścieżkę. No i zobaczcie, 40, no 50 km na godzinę, żaden problem. To jest moment, mimo rozładowanej mocno już baterii, nie? Jednak 52 V to 52 V i 22,5 Ah to jest również mega duży akumulator, no 40 km przejechane. Słuchajcie, i ja mam jeszcze baterię i mnie już nogi bolą od stania, od tej agresywnej jazdy w terenie, no bo tu chodziło o to, żeby w sumie nie oszczędzać tej baterii i tu jest ogień cały czas. No ta hulajnoga już teraz widzę, że trochę osłabła, ale no 30% baterii, no to naturalna rzecz.
No ale 4 dyszki. A, przyspiesza jeszcze, dobra. Start od zera, przy 31% start od zera. Jeszcze sobie mieli tym przednim kółkiem na piasku. No jeszcze bez problemu ta hulajnoga, powiem wam, bardzo żwawo jeździ przy tych 30%. I jeszcze daje przyjemność. Nie ma tu jakiegoś muła już takiego mocnego. No i za to się należy mega szacunek, bo to jest kawał dobrej hulajnogi. Uwierzcie mi, że prędzej wy się zmęczycie jeżdżąc, tak jak ja teraz, niż ją rozładujecie. 27% baterii. Mnie już tak noga prawa boli od trzymania się podczas tego przyspieszania. No bo mam ją tutaj na tym deku, na tym podniesieniu. No i już nie jestem przyzwyczajony do codziennej jazdy. Co innego jakby się codziennie jeździło. No ale jeżeli ja jeżdżę tak rekreacyjnie raz kiedyś, to no to czy tak jak dzisiaj, no to ja już bym zakończył tą jazdę. Ale jedziemy sprawdzić zasięg. Ile mam procent? 27%. Ło, tu są ale dziury i zobaczcie, grząski piaseczek. No i nie ma z tym problemu najmniejszego. Ja sobie tu stanę. Szybki update'cik. No zobaczcie. Sprzęt cały zakurzony, zaraz pojedziemy go umyć na myjkę, na powrocie. I elegancko lampkę z przodu możemy zapalić już. Muszę ją dokręcić, bo po dziurach mi tu trochę dynda i mi się przestawia za wysoko. Dlatego ją tak mocno obniżyłem. No ale słuchajcie, no sprzęt jest niesamowity. Mnie już wymęczył całkowicie. Ile procent zostało? 26%, 41 km. To realnie pewnie 39. I słuchajcie, no tu był non-stop ogień. Ona ma jeszcze 1/4 baterii. Prędzej się tu ściemni, niż ja ją rozładuję. Ale ja tu jestem pod pełnym zdziwieniem, ponieważ no nie wiedziałem, że ona taki kilometraż zrobi i to jeszcze ze mną ważącym 100 kg prawie, z plecakiem. No i muszę wam powiedzieć, że no naprawdę sprzęt mogę polecić z czystym sumieniem. Tu bateria zastosowana jest naprawdę wysokiej jakości, dlatego te kilometry takie możecie przebyć tą hulajnogą. No ja jestem pod mega ciężkim wrażeniem, no bo jaka chińska hulajnoga, dwa silniki po 1000 W, non-stop przyspieszanie na maksa, wam tak pojedzie z tych tanich. No żadna. Tutaj płacicie jednak za jakość. No i macie jakość w cenie. O, z rabatem 5600, 5700. Dziury, nie dziury, ona idzie. O, jakie tu są dziury, zobaczcie. I co? Zawieszenie nawet nie dobiło. Jak umiejętnie na nogach, na kolanach pracujecie, tak jak ja cały czas po dziurach. No bo tak o to chodzi, no musicie kolanami pracować.
Dobra, hulajnogę mamy umytą. 21%, 44 km. No to jest niemożliwe. O, ale moc przy 20% już muszę Wam powiedzieć, że przyspieszenie od zera spadło. 19% już mamy przy przyspieszaniu. No ale prędkość jeszcze jaką osiągamy jest to 35 na godzinę. Ale już to już nam daje znak, że trzeba wracać, no bo ponieważ no nie dojedziecie do celu, nie? Już mamy 35 na godzinę maksa gdzieś. No i teraz już hulajnoga daje znaki, że nie mamy baterii. Od 16% już 17% zwalnia nam tak, że to jest maks prędkość. 20 km na godzinę. Szybciej nie pojedziecie. No ale to jest przez to, żebyście dojechali do domu wolniej. W sumie dobre zabezpieczenie. No i teraz przez jakiś czas będziemy jechali tylko z taką prędkością. Widzicie, hulajnoga przyspiesza do tych 20 mocno, ale przy 20 zaczyna no, się blokować. Po prostu szybciej nie pojedziecie niż te 19 na godzinę. No już widzę, że coraz wolniej, czyli już całkowicie nam siada bateria. 14% już jest max. Już wywala błąd jakiś, jak za mocno wcisnę gaz. Więc tak się można doturlać, ale nie mogę szybciej jechać. No dość gwałtownie to spadło. Zobaczcie, wcisnę max gaz i ona już ledwo jedzie. No to już chyba stoimy. No już się wyłącza. No błąd już jest. No i tyle z jazdy. 45 km. No dobra, no to sprawdzamy, ile nam tu zostało tego prądu. 13%, 45 km przejechane, więc naprawdę jest dość sporo. Przytrzymujemy M, mamy podświetlenie nasze dolne. A już Wam to pokażę, jak to wygląda. No zobaczcie, bardzo ładnie się to komponuje. Hulajnogę mamy już umytą. I tak ona się prezentuje. Zobaczcie hamulce, naty, naprawdę dobre hamulce. Podeścik czysty, umyty na myjce i piękna lampa z tyłu. No i muszę Wam powiedzieć, że mamy tutaj boczne diody. Teraz dopiero widzę, że widać Was od boku. Tutaj mamy diodkę jedną. Bardzo fajnie to rozwiązali. No i piękna lampa z tyłu z hamowaniem stop. A więc tak, słuchajcie, możecie sobie zakupić tą hulajnogę ze sklepu HND. Link macie w opisie filmu, jak zawsze. No ja Wam dziękuję za ten wyczerpujący dzisiejszy test. Wiemy, ile przejedziemy już na Tigerze EVO GTR.
No i słuchajcie, wbijajcie na inne testy hulajnóg i muszę Wam powiedzieć, że jeszcze testowaliśmy ostatnio GTK na jednym silniku, tam nie zrobiłem testu, nie miałem czasu na to wtedy. A tutaj jazda na dwóch silnikach i widzicie, ile udało nam się przejechać. No jest to niesamowite, naprawdę bardzo dobre jakościowo ogniwa. No i to nam daje taki efekt. A więc w tym odcinku to na tyle. Dziękuję Wam i widzimy się w kolejnym filmie. Na razie, hej!